Sometimes the feeling is right. You fall in love for the first time. Heartbeat and kisses so sweet. Summertime love in the moonlight. I B I U, I B I I B I U. I.
No witam. Dzisiaj zajmiemy się Jeanem Baudrillardem. Demoniczny marksista postmodernista, człowiek o niemożliwym do wymówienia nazwisku, być może jedno i drugie. W każdym razie całokształt jego twórczości jest zbyt przepastny, żeby opisać go trafnie w jednym filmiku. To też zajmiemy się dzisiaj wyłącznie jedną książką, być może najbardziej znaną książką Baudrillarda, czyli Symulakry i symulacja. Książka wydana w osiemdziesiątym pierwszym roku. I powiemy sobie, co tam, co tam w trawie piszczy w tej książce i może się trochę zabawimy, prawda? Bo tutaj wszystko do wszystkiego na luzie podchodzimy na tym kanale, więc zapraszam. Powiem może, jakie miałem wrażenie, kiedy pierwszy raz otworzyłem tą książkę. Bo Baudrillard ma taką reputację, że jest dosyć mało zrozumianym autorem, to znaczy zagmatwanym, ciężko, ciężko się go czyta. I zgodziłbym się tutaj po części z, z ludźmi, którzy, którzy tak mówią. Ma bardzo kryptyczne niektóre te zdania, natomiast e, powiedziałbym, że w tym szaleństwie jest metoda. Otóż nie zapominajmy, że jest on pisarzem postmodernistycznym i wykorzystuje, wydaje mi się, w swoim języku, w swojej nie prozie, tylko w no, swoim tekście po prostu, pewną, pewną technikę pisania, być może jakoś powiązaną z konceptem gry Derridy, prawda, czyli wolną interpretacją i um, łączeniem słów, że tak powiem, rekontekstualizacją niektórych słów nawet, jak również techniką dywersyjnego pisania dérivé Deborda, bo on był również w tych samych środowiskach co Debord, tylko jakoś piętnaście dwadzieścia lat później, więc na pewno była to jedna z jego inspiracji, jak również później wspomina w książce Sytuacjonistów wielokrotnie. Natomiast tak, ten styl jest dosyć zagmatwany, ponieważ jest bardzo mocno osadzony w tych realiach, w których e, żył Baudrillard. On nie pretenduje, żeby być jakimś e, globalnym albo szeroko zrozumiałym autorem. Zdecydowanie jest on tutaj bardzo lokalny, bardzo, bardzo swój. E, Mam, ta książka jest na wskroś francuska, na wskroś intelektualna. Dużo jest odniesień po prostu do e, kultury tamtych czasów, do kultury Paryża na przykład. I po prostu dla człowieka, który kompletnie nie ma, nie jest zaznajomiony z tymi realiami, ta sieć odniesień, prawda, Baudrillarda, bo on, on nie za bardzo tutaj argumentuje tak, jak rozumie się to klasycznie, nie przedstawia, nie ma jakiegoś rozłożonego ciągu myśli, gdzie logicznie argumentuje punkt za punktem. On bardziej tutaj stosuje aluzję i taką wolną interpretację, żeby nasunąć nam taką myśl <laughs> nasunąć nam taką sugestię jego argumentu, jeśli, jeśli to ma jakiś sens, tak namalować obrazowo, jaki jest jego argument. I wydaje mi się, że jest to konieczne, bo te, te koncepty, o których mówi, te zjawiska, o których mówi, jest, są tak e, ezoteryczne, są tak po prostu ciężkie do uchwycenia w słowa, że kompletnie mu się nie dziwię, że zastosował tą metodę, bo jest po prostu skuteczniejsza. Jeśli chcielibyśmy ująć ją w rygorystyczne ramy rozumu, być może nie dałoby się ich przedstawić, nie dałoby się zauważyć takiego, prawda, konceptu jak, jak świat, symulakr czy hiperrzeczywistość. Natomiast tak, to na pewno przyczynia się do tego, że tą książkę ciężko się czyta, jeśli po prostu utraci się wątek nawet na chwilę i zgubi się w tej sieci odniesień, to potem tekst jest niemalże niemożliwy do penetracji. Jest po prostu ściana tekstu, z której nic się nie wyciąga i przydarzyło mi się to kilkukrotnie w, w książce. Wydaje mi się, że wyciągnąłem z niej może sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent treści, którą bym mógł, gdybym, gdybym był lepiej zaznajomiony po prostu z tymi z tym środowiskiem, ze wszystkimi jego odniesieniami, bo na pewno jest to, jest to książka również bardzo intertekstualna, odnosi się do wielu współczesnych mu myślicieli i również niewspółczesnych, odnosi się do Deborda i do sytuacjonistów, odnosi się do Foucault z jego konceptem kary i nadzoru, odnosi się do Bataille'a z jego konceptem nadwyżki. Nie wiem, czy wymawiam którykolwiek z tych nazwisk dobrze. W każdym razie tak, dużo odniesień do innych postmodernistów, jak i myślicieli poprzednich dziejów. Jednak zanim zaczniemy mówić o symulakrach i symulacjach, być może warto by było dowiedzieć się, czym właściwie jest symulakra. Nie jest to popularne słowo, ja na pewno go nie znałem, zanim podniosłem tą książkę. W każdym razie symulakra jest to symulacja bez oryginału i to jest definicja tutaj Baudrillarda. Natomiast jako przykład symulakry podaje on taką opowieść, przytacza taką opowieść, jest to jedno z opowiadań Borgesa bodajże, gdzie grupa kartografów dostaje zlecenie wykonania jak najdokładniejszej mapy cesarstwa i stwarzają oni tak dokładną i przepastną mapę, że pokrywa ona całe, całe cesarstwo. I w Cóż, w opowieści Borgesa ta mapa w końcu się rozpada i ziemia z powrotem zaczyna wyzierać spod spodu, natomiast w reinterpretacji Baudrillarda ta mapa dusi ziemię pod sobą i w końcu sprawia, że to oryginalne cesarstwo się rozpada, zamienia je w tak zwaną pustynię realnego, jak on to określa później. Natomiast sama mapa przetrwała i właśnie jest ona symulakrą, czyli symulacją pozbawioną oryginału. Jest to na pewno obrazowy przykład, który jest użyteczny w zrozumieniu tego konceptu. I na początku tej książki Baudrillard wymienia kilka rzędów symulacji czy symulakrów. Otóż w pierwszy rząd symulakry jest to po prostu zwykła interpretacja rzeczywistości, bez żadnych zniekształceń, jest to prosty obraz natury.
Drugi stopień, drugi rząd symulakry jest to owszem dalej obraz rzeczywistości, jednak zniekształcający ją, w jakiś sposób zakrywający tą rzeczywistość. Trzeci rząd symulakry jest to reinterpretacja, która maskuje fakt, że rzeczywistość tak naprawdę nie istnieje. Natomiast czwarty rząd jest to już czysta symulakra, która nie ma żadnego związku z rzeczywistością, jest czymś więcej, jest hiperścią.
Jesteśmy jedynie rozbitkami napromieniowanej ludzkiej rzeczywistości.
I z początku te definicje mogą wydać się dosyć abstrakcyjne i takie ciężkie do umieszczenia w jakimkolwiek kontekście. Natomiast w miarę jak czyta się coraz więcej tej książki, tym bardziej człowiek zauważa, że te symulakry czy symulacje trzeciego i czwartego rzędu całkowicie nas otaczają i można dosłownie wytyczyć ścieżki, jak e, jakaś rzeczywista rzecz zniekształcała się właśnie w takie symulakrum i no po prostu wtedy można zauważyć, jak wiele rzeczy nas otaczających nie ma już żadnego związku z bazową rzeczywistością, tylko jest właśnie hiperrzeczywiste. Natomiast czym jest ta hiperrzeczywistość, o której napomknąłem? Otóż jest to coś bardziej realnego od rzeczywistości. Za przykład możemy sobie tutaj wziąć, powiedzmy, sztuczne aromaty w jedzeniu, które naśladują niby smak prawdziwych, załóżmy, owoców, ale tak naprawdę owoce nigdy tak nie smakują. Banany, broń Boże, nigdy nie smakują jak żelki bananowe, truskawki nigdy nie smakują jak aromat truskawkowy. Wszystko to jest hiperrealne właśnie, czyli prawdziwsze niż rzeczywistość. Możemy wziąć sobie za kolejny przykład świat reklam, gdzie wszystko jest przerysowane. Mamy tutaj tak przejaskrawione na przykład relacje socjalne, produkty zawsze wyglądają idealnie na reklamach, wszystko jest właśnie kolorowe, jaskrawe, ma przyciągać wzrok i przez to staje się właśnie bardziej angażujące, bardziej wciągające niż, niż rzeczywistość. I jest to właśnie cel twórców reklam. Nie chcą oni przedstawić zwykłej, szarej codzienności, rzeczywistości, tylko oczywiście muszą wykreować coś, co przykuje ludzką uwagę i oni są w, w stałej dialektyce między sobą, czyli muszą się przebijać, muszą stwarzać coraz to bardziej oderwane, prawda, abstrakcyjne rzeczy i no widzimy, jak to się kończy. Są to właśnie symulakry napędzające inne symulakry i do, doprowadza to do takiego absurdu, jakim są reklamy dzisiaj. Jednak to przejaskrawienie hiperrzeczywistości wiąże się z pewnym mankamentem. Otóż jest to rzeczywistość, owszem, ale bardzo uproszczona. Tutaj często świat jest zredukowany do takich najprostszych ludzkich bodźców, jak do apetytu czy seksu. I czemu tak się dzieje? Ponieważ nie jest to świat, który po prostu istnieje, lecz jest to świat wyprodukowany i można zasymulować całego świata.
Ponieważ Jesteśmy nad olbrzymim imperium.
Można zasymulować całego świata, ponieważ, prawda, ta symulacja zajmowałaby tyle samo miejsca, co, co prawdziwy świat, tak mówiąc ogólnikowo, więc ten hiperświat, hiperrzeczywistość musi być odtwarzana z miniaturowych matryc. Możemy tutaj pomyśleć o genach, prawda, o tym, że ciało człowieka jest odtwarzane z malutkich matryc w D N A, które są potem powielane i tworzą nasz cały organizm. W tym, w ten sam sposób hiperrzeczywisty świat wykorzystuje modele, czyli na przykład modele ekonomiczne, modele ludzkich zachowań, modele socjologiczne, wszelkie modele konsumpcji do wyprodukowania właśnie tej hiperrzeczywistości. Jednakże przez tą replikację, przez tą symulację nie może ująć tej różnorodności, wielorakości, która wiąże się z rzeczywistością i po prostu ją spłyca. To właśnie hiperrzeczywistość stanowi te realia, w których codziennie żyjemy. Tutaj Baudrillard podaje bardzo ciekawy przykład, na pewno warty zastanowienia, Disneylandu. Zastanówmy się, czym jest Disneyland. Na pierwszy rzut oka wydaje się to idealny przykład właśnie takiej hiperrzeczywistości. Jest to życie kompletnie okrojone ze wszystkiego, co nie jest rozrywką. Idzie się, idzie się tam tylko jeść, prawda, jeździć na tych kolejkach, dobrze się bawić. Wszędzie są po prostu fantastyczne istoty, piękne, prawda, krajobrazy i, i właśnie ludzie jadą do Disneylandu, żeby tak oderwać się od tej codzienności. Jednak jego prawdziwy cel, jak Baudrillard pisze, jest taki, ażeby ukrywać to, że całe, cała Kalifornia i całe Stany Zjednoczone są właśnie Disneylandem, są krainą właśnie już hiperrzeczywistości. Już nie ma e, czegoś takiego, że jak się wraca z Disneylandu, to wraca się do czegoś, co jest faktyczne, konkretne i rzeczywiste. Nie, jeśli wraca się z Disneylandu, ma się mieć poczucie, że wraca się do rzeczywistości, a tak naprawdę znowu, prawda, siadamy do telewizora, e, przystępujemy do jakiejś pracy i znowu wciągamy się w tą hiperrzeczywistość. To nie była odskocznia nawet na moment, ona ma tylko zamydlić nam niejako oczy, żeby wydawało nam się, że wracamy do czegoś, co nie jest takie jak Disneyland. Również w tym miejscu w książce wprowadzany jest bardzo ciekawy koncept rewitalizacji instytucji poprzez jej negację. Zaraz, zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Otóż kiedy mamy jakąś instytucję, jeśli ona trwałaby w stagnacji, zmierzałaby ona ku upadkowi, to jest raczej uniwersalna prawda. Natomiast żeby właśnie stworzyć jakąś dywersję, stworzyć jakąś rewitalizującą siłę, ta instytucja sama z siebie wprowadza jakieś przeciwciało, wprowadza jakieś, jakieś autodestrukcyjne działanie w swoją strukturę, ażeby właśnie się odnowić, odżywić i kontynuować swoje trwanie. Dlatego Baudrillard pisze, że na przykład sztuka wzmacnia się antysztuką, że kapitalizm wzmacnia się rewolucją. Albo wracając na chwilę do, do Disneya, jeśli cofniemy się do tradycyjnych animacji, prawda, disneyowskich, to zauważymy, że są one bardzo zbieżne z klasycznymi baśniami i legendami. W tym, że są dosyć określone te struktury narratywne, że na przykład często są bardzo określone role poszczególnych płci, że mamy heroicznego herosa, czasami mamy, prawda, damę w opresji. Natomiast nowy Disney właśnie przez negację tych swoich dawnych, powiedzmy, kliszej, które wprowadzał w swoje animacje, teraz próbuje się rewitalizować, prawda, zmieniając ten swój image na niejako bardziej progresywny, że często łamane tutaj są te normy i kanwy zachowań. W tym jednym z nowszych filmów, prawda, Frozen, tam bardzo mocno jest pomieszane, zagmatwane w tej klasycznej strukturze narratywnej baśni. I właśnie jest to, jest to coś takiego, jest to, jeszcze raz, rewitalizacja struktury poprzez jej negację. Mówiłem już o inspiracji Debordem, natomiast tutaj Baudrillard pisze wprost, że koncept spektaklu już nie jest użyteczny, że społeczeństwo za bardzo posunęło się do przodu, także spektakl nie obejmuje teraz wyłącznie, jak wtedy, sfery obrazów, sfery wyobrażeń, sfery znaków, lecz obejmuje on, zakrył on całą rzeczywistość, także nie ma nic poza spektaklem, czyli przestaje być użyteczny, bo spektakl został wymyślony jako słowo, żeby oddzielić rzeczywistość, faktyczność, prawdę od spektaklu. Natomiast teraz według Baudrillarda rzeczywistość już nie istnieje, prawda już nie istnieje. To jest po prostu cytat nawet na okładce książki, proszę zobaczyć. I, i właśnie e, jaka jest obiekcja e, oprócz tego Baudrillarda wobec e, sytuacjonistów? Jest taka, że na przykład została zakłócona ta relacja pomiędzy nadajnikiem i odbiornikiem, czyli w czasach Deborda wyraźny był ten podział, wyraźna była dialektyka między um, telewizorem na przykład i odbiorcą, to znaczy były nadawane tylko wiadomości, odbiorca je odbierał, tak samo w kinie, tak samo w radiu. Natomiast wraz z pojawieniem się w telewizji e, tak zwanego reality shows, e, to zostało zakłócone, ponieważ ludzie nagle zaczęli oglądać w telewizji obraz jakby samych siebie. I to, jakie jest społeczeństwo, zaczęło, zaczęło napędzać to, co jest w telewizji. Tak więc telewizor zaczął inspirować się tym widzem, a widz jakby zaczął inspirować się tym, co widzi w telewizji i zacząć powielać te um, rzeczy, które widzi w telewizji, co jeszcze bardziej napędza świat w telewizorze i tak dalej, i tak dalej. I e, dlatego tutaj Baudrillard pisał również o takim końcu dialektyki, że tutaj nie ma już na przykład um, twardego pomiędzy znakiem i znacznikiem,
Telewizja nie zna nocy, jest wiecznym dniem. Telewizja jest wypieraniem naszego strachu przed ciemnością.
pomiędzy elementem znaczącym i znaczonym jest teraz taki, taki wir, taki wir znaków i one wzajemnie na sobie żerują, jedna symulakra napędza drugą i dlatego właśnie jest to kompletnie oderwane od rzeczywistości, ponieważ jest to jakby wsobnie zapętlone. Pozostając przy temacie wypierania rzeczywistości poprzez symulację, Baudrillardowi wydaje się, że jest to szczególnie wyraźne przy takich wielkich wydarzeniach, katastrofalnych czasami wydarzeniach. Na przykład poświęca cały rozdział bodajże Holokaustowi i tym, jak to jest jakby kolejnym paleniem narodu żydowskiego to, że jest tak przedstawiany często w kinie, w literaturze, we wszystkich, prawda, możliwych mediach i jest powielana ta historia, jest czasami zniekształcana ta historia, w każdym razie jest reinterpretowana setki, tysiące razy i, prawda, Żydzi muszą oglądać swoich, e, prawda, pobratymców, nie wiem jak to powiedzieć, palonych w tych piecach, to znaczy gazowanych w tych piecach i potem palonych raz po raz i tak naprawdę sam, sam fakt istnienia Holokaustu stał się również hiperrealny, to znaczy ciężko już jest powrócić myślami do oryginalnego Holokaustu, nie mając w głowie obrazów tego Holokaustu zasymulowanego, prawda, na ekranie, na ekranie telewizora czy ekranie kinowym. Za kolejne takie wydarzenie Baudrillard uważa wojnę w Wietnamie, że było to wydarzenie spektakularne, zanim nawet się, zanim się zaczęła. Otóż e, przytacza tutaj film Czas Apokalipsy, e, dosyć dużo, e, głęboko go opisuje. I zauważa, że wojna stała się niejako jak film, a film jak wojna. To znaczy już od początku wojny w Wietnamie była ona takim po prostu teatrem ekscesu. Rząd amerykański rzucał tam wszelkie środki, mimo że nie miał z tego żadnych zwrotów tak naprawdę. No, przypominało to po prostu plan filmowy. Natomiast film Czas Apokalipsy paradoksalnie stał się niejako jak wojna, ponieważ dla tych scen niektórych, dla tych efektów specjalnych niektórych palono rzeczywiście całe lasy tropikalne i palono rzeczywiste wioski w Filipinach bodajże, gdzie to kręcono. Więc po prostu olbrzymie szkody na rzeczywistych miejscach zostały stworzone, wykreowane tylko po to, żeby nakręcić ten film. Więc jest to również kolejna taka ciekawa, wzajemna, wzajemnie napędzająca się ta.
Wieże World Trade Center popełniły samobójstwo.
Natomiast stanowczo najciekawszy rozdział, jaki znalazłem w tej książce, jest to rozdział Zwierzęta, terytorium i metamorfozy. I tutaj na pewno nie oddam w pełni tego, co tam jest napisane. Tutaj jest po prostu mnóstwo konceptów. Jest po prostu myśl za myślą, każda jest rewolucyjna, interesująca i naprawdę to jest wypełniona tymi myślami ta książka. Natomiast ten rozdział szczególnie um, polecam Państwu do przeczytania go, bo można, jest łatwy do czytania stosunkowo, można łatwo go przeczytać i zrozumieć, o co chodzi. Um, no i nie trzeba czytać całej książki, a dużo na pewno można z niego wyciągnąć. Ten rozdział skupia się na dzieciach, szaleńcach i zwierzętach i tym, jak stosunek, powiedzmy, normalnych ludzi zmienił się w stosunku do tych trzech, ponieważ jest między nimi zasadnicza spójność w zmianach tych trzech stosunków. Otóż zwierzęta na przykład przestały być czymś świętym i nieznanym. W ogóle ludy pierwotne nie mają takiego konceptu, że człowiek jest oddzielną istotą od zwierząt. Wręcz oni uważają się za część tego królestwa zwierząt, chociaż królestwo to również termin nadany przez człowieka zwierzętom. Wcześniej była po prostu natura, niedzielona na cokolwiek. Natomiast pierwotny człowiek uważał się jak najbardziej za pokrewny zwierzętom, nie uważał się za jakiś osobny rodzaj. I właśnie dlatego zwierzęta były składane w ofierze nie jako bestie, coś gorszego od ludzi, tylko właśnie jako coś świętego i bardzo istotnego. Być może dlatego w Biblii, prawda, w Księdze Rodzaju, to ofiara Abla bardziej spodobała się Bogu niż ofiara Kaina. No, można się, można się zastanawiać, prawda, czemu. Natomiast ten stosunek do zwierząt na pewno zmienił się bardzo w trakcie rozwoju ludzkości, rozwoju cywilizacji, chociaż ten stosunek do zwierząt dalej występuje niejako w, nie, w niektórych społecznościach wiejskich. Natomiast paradoksalnie ta zmiana stosunku do zwierząt strąciła je właśnie na taki niższy szczebel. Kiedy wyróżniono królestwo zwierząt i ludzi, homo sapiens jako osobny gatunek, automatycznie stawia to nas jakby stopień wyżej nad zwierzęta. My jesteśmy, prawda, tymi myślącymi, racjonalnymi zwierzętami i <laughs> są nawet argumenty ekologów, że przez to powinniśmy mieć odpowiedzialność za zwierzęta, otaczać je swoją opieką, ponieważ jesteśmy tak bardzo rozwinięci i cudowni i tak dalej. No jest to bardzo humanocentryczna idea. Te zwierzęta straciły swój status takich istot niezrozumiałych, mistycznych, niemal świętych, do takiego statusu upośledzenia wymagającego troski i opieki. Również dzieci. Kiedyś, kiedyś e, mentalność dzieci była kompletną zagadką dla ludzi dorosłych i e, no, uważano je za kompletnie niewinne.
Nie ma większego afrodyzjaku ponad niewinność.
Dlatego były bliskie Bogu. Dlatego często e, dzieci w prymitywnych kulturach się wiążą z różnymi magicznymi rytuałami. Mówi się, że bóstwa mogą mówić przez usta dzieci. Często duchy, prawda, przyjmują postać dzieci. I również ten, prawda, świat dzieci był bardzo zagadkowy, bardzo tajemniczy, dlatego wiele na przykład tych fantastycznych baśni, prawda, tych historii z baśni przydarza się właśnie dzieciom, że to one widzą wróżki, one widzą elfy. Często dorośli nie mogą widzieć właśnie tych magicznych istot. Natomiast teraz, prawda, zaszły daleko badania nad psychologią rozwoju dziecięcego i no teraz wiemy, wiemy, co siedzi im w głowach, traktujemy ich niejako jak takich małych, irracjonalnych dorosłych. Wiemy już, że nie są niewinne, wiemy, że mają naprawdę demony w głowie, natomiast to również zrelegowało ten dawniej oddzielny i tajemniczy świat do tego świata zrozumiałego przez dorosłych. Dlatego Baudrillard mówi o triumfie kultury egzoterycznej nad ezoteryczną. I trzecim przykładem, który podaje, są szaleńcy. I mówi, że wraz z odkryciem podświadomości i tym, że zaczęto tłumaczyć niektóre choroby psychiczne i lepiej je rozumieć, również ten świat szaleńców stał się jedynie jakby gorszą częścią świata ludzi świadomych, no, zdrowych powiedzmy mentalnie. Po raz kolejny odarło to rzeczywistość z takiej warstwy tajemnicy, która wydaje się, że jest ludziom potrzebna do życia pełnego sensu. Nie mówię tutaj <laughs> konkretnie, prawda, o nierozumieniu szaleńców, natomiast e, ogólnie rzecz biorąc, takie właśnie odzieranie e, świata ze świętości, z tajemnicy, z czegokolwiek niedostępnemu ludzkiemu rozumowi jest e, również odzieraniem rzeczywistości z sensu. I naprawdę, książka ta jest tak upakowana treścią, że nie wiem, może tutaj wspomniałem o połowie konceptów, jakie, jakie tutaj są. Nie wspomniałem nawet o zmumifikowanym czasie, o muzealnej historii, nie wspomniałem o jego analizie różnych filmów, bo tutaj jest kilka filmów bardzo ciekawie omówionych i przeanalizowanych. Nie wspomniałem nawet słowem o e, tym, że postuluje, że akademia jest jedną wielką porażką, prawda, że uniwersytety to, to teraz żart. Nie wspomniałem o tym, że według niego na przykład im więcej jest informacji w obiegu, tym mniej jest sensu, że jest taka negatywna relacja tych dwóch. Nie wspomniałem również ani słowem, że ma cały rozdział o klonowaniu i o tym, jak klony są takim triumfem popędu śmierci, ponieważ, prawda, seksualność jest typowym zachowaniem afirmującym życie, jest tym najważniejszym zachowaniem afirmującym życie, to też taki powrót do prawie że pączkowania, <laughs> jakim jest klonowanie, czyli reprodukcja aseksualna, jest właśnie triumfem popędu śmierci. Więc jeszcze, jeśli chcą Państwo sięgnąć po tą książkę, to bardzo gorąco ją polecam i jeszcze wiele Państwo mogą z niej wyciągnąć, nawet po obejrzeniu tego filmiku. Natomiast proszę wybaczyć, że tym razem jest mniej, mniej hehe żartów, żarcików, tym razem bardziej na poważnie, ale po prostu duże wrażenie zrobiła na mnie ta książka. Chciałem się podzielić tym, co z niej wyciągnąłem osobiście. Jeśli e, Państwo mają również jakieś ciekawe przemyślenia, które wyciągnęliście Państwo z tej książki, proszę się nimi podzielić w komentarzu, chętnie je przeczytam, żeby lepiej zrozumieć, prawda, tą filozofię Baudrillarda. Natomiast w przyszłości na pewno będę również chętnie sięgał po tych filozofów, filozofów postmodernistycznych, bo naprawdę są to takie rewolucyjne myśli, akurat dopasowane, prawda, do, do naszych czasów, tłumaczące, co się wokół nas dzieje. E, tak więc myślę, że myślę, że na tym, na tym zakończymy e, dzisiejszą recenzję i e, no, mam nadzieję, że się Państwu podobało i do widzenia.